Siemka, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zapalony Akwarysta, a dzisiaj widzimy się na moim łóżku albo po prostu z moją pokrywą. Dzisiaj nie za kamerą, można powiedzieć, <clears throat> wyjątkowo pokazuję dzisiaj twarz, tylko i wyłącznie w celu, aby pokazać wam pokrywę LEDową mojej roboty, jak to się sprawuje, jaką to ma moc, bez owijania w bawełnę. Dobrze, zaczniemy od podpięcia prądu. Wszystko jest zrobione na kablu od zasilania PC. Wszystko jest zrobione na zasilaczu PC. Tutaj mamy wejście, kabel, czy gniazdo inaczej. Podepnę to sobie teraz. Zapomniałem sobie wziąć śrubokręta, ale to za sekundkę. O, no, w drugą stronę. Okej, dobra. Zasilanie jest już podpięte. Teraz zajmiemy się pokazem tego wszystkiego. Odpalamy. Widać, pokrywa już świeci. Wiem, że troszeczkę to jest takie pierdzielenie się z tym, ale muszę skoczyć po śrubokręt, ponieważ zapomniałem czegoś do regulacji mocy. Dobra, siemka, już jestem. Wróciłem do Was z śrubokrętem. Jest to śrubokręt płaski. Tak, to mamy zasilanie, całe pudełeczko. Od początku mamy wyświetlacz, który pokazuje nam ilość voltów, ilość amperów, można powiedzieć, zjadanych przez lampę. Następnie mamy jeden wentylator, ten mały, który mały wydmuchuje, mały wydmuchuje, przepraszam, mały wentylator wydmuchuje powietrze do środka, a jeszcze duży, który wydmuchuje z niego powietrze. Cała lampa jest konstruowana na zasadzie komory, ale to pokażę Wam już za chwilkę. Jeden wentylator wdmuchuje, drugi wydmuchuje. Oczywiście korzystanie z nich nie jest konieczne, tylko wtedy, jeżeli jest wysoka temperatura na przykład w pomieszczeniu, a w dodatku jeszcze lampa wytwarza tą kolejną temperaturę, więc dobrze jest ją wtedy odciążyć z tej wysokiej temperatury i ochładzać za pomocą wentylatorów. Dalej, odcięcie prądu, odcięcie zasilania, inaczej, przepraszam. Na dole 5 przycisków, tak, 5 przełączników. Tak, pierwszy dwa przełączniki są to przełączniki do światła kolor, do światła czerwonego i do światła niebieskiego. Oczywiście można je włączać raz jeden, raz drugi. Pod jednym mamy, teraz mamy włączony tylko niebieski, a teraz mamy włączony tylko kolor czerwony. Następnie mamy trzy sfery bieli, jedna, druga, trzecia, która po prostu reguluje moc. Jeżeli mamy tego światła za dużo, po prostu wyłączamy którąś strefę. I oczywiście widać wszystko na woltomierzu i amperomierzu, że prąd się zmienia, tak, przy włączeniu każdej sfery. Każda sfera to jest około 10 watów na ustawieniu 10 V.
Dobrze, tu mamy wszystko powłączane. Teraz sobie pogaszę to wszystko. Oczywiście nie jest to konieczne. Można po prostu mieć to włączone i... O, przepraszam, najnormalniej w świecie odciąć zasilanie, tak. Po odcięciu zasilania można wyciągnąć kabel, chociaż nie jest to konieczne. Dobrze, zobaczymy sobie teraz bebechy tego wszystkiego. Tutaj mam skrzynkę zasilającą. Skrzynka zasilająca nie będzie nam tą chwilę potrzebna. Otwieram klapę. Klapa jest zwykle skręcona. Na tą chwilę klapy nie skręciłem, tylko po to, żeby wam pokazać, jak wyglądają bebechy tej całej pokrywy. Mamy deskę, oczywiście tak samo, która jest zabicowana i dobrze zabezpieczona. Na dole są radiatory, nie wiem, czy to widzicie, które się nagrzewają, przejmują temperaturę z blachy aluminiowej, która jest pod spodem. Do blachy aluminiowej są podczepione taśmy LED. Dobrze. Tutaj pod pokrywą to będzie tyle. Tutaj sobie tylko poprawię kable. Ok. Pod pokrywą to będzie już tyle. Teraz podniosę pokrywę i pokażę Wam, jak ona wygląda w środku. To jest cała pokrywa. Oczywiście nie jest umyta, bo zapomniałem. Tutaj widzę jakiś ślad. Oproszek jest przed chwilą zdjęta dopiero z akwarium. Oczywiście nieprzygotowany jak zwykle. Dajcie sekundę, przeczyszczę to i zaraz wracam. Ponownie jest godzina 13. Ja jestem troszeczkę poddenerwowany, bo zacząłem konwertować cały film. Zacząłem go ładować, ściąć, nakładać efekty. W każdym bądź razie okazało się, że cała część, gdzie pokazuję lampę, czyli około 10 minut filmu, jest do wywalenia i trzeba nagrać coś innego. W takim oto wypadku, no witam Was ponownie za kamerą. I teraz tak. <clears throat> Pokazujemy wszystko od początku. Co prawda zasilacz mam ściągnięty tutaj na bok, mam za krótki kabel, dlatego Wam go nie pokażę. Jest tutaj, o. Pokażę Wam tylko paski. Wcześniej paski były przyświetlone, po prostu nie było tego widać na filmie w ogóle, dlatego teraz powtarzam całe ujęcie, żebyście mogli sobie zobaczyć te paseczki. Dobrze, zaczynamy. Jedna biel, o, druga biel, trzecia biel. I teraz tak, zrobimy zoom, o, widać. Trzy biele. Do tego jeszcze kolor czerwony i kolor niebieski, tak. O, czekajcie. Może mi się uda to wzoomować w jakiś sposób. O, proszę. Widać. Możemy sobie pasma bieli przełączać, jak tylko chcemy w każdą stronę. Proszę. Jedno, drugie. Na przykład to możemy wyłączyć, środkowe. Środkowe możemy wyłączyć, te dwa możemy wyłączyć. Teraz wyłączyłem niebieski, teraz czerwony. No widać, akurat No, sama pokrywa opcji ma multum. Do tego jeszcze jest regulacja mocy. Na tę chwilę pokrywa ciągnie 30 watów. Tylko jeszcze... Ha, śrubokręt. Tu widać, o. Pokażę Wam tylko, jak wygląda sprawa z regulacją. Dobrze, i teraz regulujemy moc. Teraz, no u mnie się rozjaśniło to bardzo, u Was tego w ogóle nie widać. U Was w ogóle nie widać tej zmiany mocy pokrywy, tak? W ogóle tego nie widać. Ale postaram się Wam to w jakiś sposób pokazać. Dajcie mi sekundę, ja zrobię ostatnie ujęcie i widzimy się znowu na akwarium. Siemka. Wiem, że mało widzicie, ale dopiero teraz podłączę całą pokrywę i pokażę Wam, na co ją stać. Najpierw tak, ustawimy sobie najmniejszą ilość watów. Jest ustawione jedna biel, druga biel, trzecia biel. Wyłączę biele, kolor niebieski, kolor czerwony, oba kolory razem. Włączymy teraz sobie wszystkie trzy biele i za pomocą śrubokręta zmienimy moc na najwyższą. Widzicie już, jak pokój się rozświetla? Myślę, że dopiero teraz jest to widoczne, jakie te zmiany mocy są duże. Proszę, teraz mamy 130 watów, teraz mamy watów tylko 30. I tak samo możemy sobie wyłączyć dwie biele, zostawić jedną biel i ustawić to na full. Na wyświetlaczu mamy napisane, że łącznie cała pokrywa pobiera teraz około 60 watów. A no światła daje od groma. I równocześnie możemy sobie włączyć całą biel, bez koloru, ustawić ją na najmniejszy pobór mocy, a i tak będzie dawało od groma tego światła. Cóż, dobra. To ja kończę ujęcie i za sekundę zakładam ją na akwarium. Siemka. Witam Was znowu. Tym razem już pokrywa jest na akwarium. I nagram Wam taki króciutki pokaz, jak sprawuje się pokrywa na akwarium. Dobrze. Na początek wyłączymy światło niebieskie. Teraz światło czerwone. Trzy moduły, tak, trzy włączniki do światła białego. Zostało nam tylko światło kolor. Włączamy całe światło bieli, wyłączamy światło kolor. Nie wiem, czy będzie widać różnicę na statywie. O, pokażę Wam na... Patrzcie na żwir. Bez modułu kolorowego, tak? Bez światła czerwonego i niebieskiego i z tym modułem. Myślę, że jest różnica dość duża. Tak samo jak i różnica w prądzie też jest znaczna, tak? Dobrze, włączymy sobie wentylator. Włączymy wentylator wydmuchujący.
I pokażę Wam teraz, jak się pobawić troszeczkę mocą. Na tą chwilę lampa ciągnie 30 W, nawet nie całe 30 W, bo około 28, 27. Teraz sobie będziemy powoli podwyższać tą moc. Proszę, już mamy 40 W, tak? Kręcimy dalej, światła jest coraz więcej. Na tą chwilę lampa ciągnie około 100 W, nie jest to mało. Włączę drugi wentylator na wszelki wypadek, żeby nie przegrzać lampy. No i teraz zobaczymy, co się będzie działo w akwarium. O, nie będę ruszał tego statywem, po prostu was obniżę. Troszeczkę żmudna praca, ale może być. O, paluch mi się przez chwilę pokazał. No i dobra. Wyostrzy się obraz? Wyostrzył się. I proszę. Lampa, która ciągnie 130 watów. Widać, jakie bąbelki tam są? O! Widać? Widać to? Proszę, jak pięknie. Akwarium stało 3 miesiące, nie, 4 miesiące nawet. Po czym doszedłem do wniosku, że zakładam coś większego, tak? Wreszcie zakładam akwarium 110 cm. No teraz to dopiero będziemy się bawić na poważnie. Akwarium 110 cm będzie, co prawda będzie małe, bo będzie miało tylko 100 litrów. Nie, 100 litrów? Nie, ponad 100 litrów. Nie, dokładnie 100 litrów, równo 100 litrów. Akwarium będzie miało metr na 30 cm na 30 cm. Ale co do efektów, jeszcze to Wam pokażę na pewno kiedyś. Dobrze. <clears throat> Widzicie, co się dzieje z roślinami. Ja teraz już wysunę statyw do góry, bo nie ma już potrzeby, żebym tutaj trzymał tą kamerę. I proszę, patrzcie teraz na woltomierz i amperomierz. Co? O, przepraszam Was, zły zoom. Co wskazuje nasz watomierz, można to tak nazwać. Oczywiście po przemnożeniu odpowiednio woltów i amperów. O, nazwijmy to problemami technicznymi, ale już jest ok. Dobra. Sorry za to trzęsienie kamerką. Dobra, no i tak. Lampa ciągnie 130 W. No powietrze nie jest takie najchłodniejsze, nie powiem, że nie. No ale bierzmy pod uwagę to, że taśmy są przystosowane do 12 V, nie 14. Dobrze? Tak sobie to obniżymy.
Proszę, mamy 12 V razy prawie 6 amperów, dokładnie 5,75. No daje nam to około, nie wiem, 70 W. Na tą chwilę jest. Teraz znowu sobie obniżymy tą moc na moją ulubioną, znaczy tak nazwijmy, najczęściej korzystaną, 40 W. Jeden wentylator możemy wyłączyć, żeby został tylko jeden. I teraz zobaczymy, czy bąblu. Zacięcie, ale można powiedzieć, że musiałem coś na szybko zrobić. Dobrze. Jest ustawione 30 W, nie, 40 W, przepraszam. A widzicie, roślinki dalej bąblują. Proszę, szybki rzut oka na woltomierz z amperomierzem. Wyzoomuję się. Proszę. No, tak to jest nagrywać telefonem. No, więc widzicie, na co stać tą pokrywę. No, maleństwo generalnie nie jest tanie, jeżeli ktoś był skory kupić sobie taką pokrywę. No, powiedzmy, że na tą chwilę nie jest to jeszcze wprowadzone do produkcji, jako że nie mam czasu po prostu tego robić. Jeżeli ktoś był zainteresowany, proszę napisać na PW, na pewno się jakoś dogadamy. Dobrze. I teraz znowu regulacja mocy, tak. Wyłączymy sobie dwa paski bieli. Nie wiem, czy widzicie, ale teraz te roślinki są takie mocno podkreślone paskiem koloru, tak. Teraz podkręcimy moc, żeby ta biel też była mocniejsza, ale tak samo oczywiście bierzcie pod uwagę to, że kolor też będzie mocniejszy. Proszę, jaka jest różnica. No, brzaneczki. No, akwarium już jest po prostu na sprzedaż, tak? Wszystko, co tu teraz widzicie, leci po prostu na sel. No, a będziemy się niedługo bawić w coś większego. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Ja się tu już zajmę znowu mym akwarium. Trzeba to znowu poustawiać tak, jak było. Oczywiście pokrywa jest rzeczą stabilną, porządną. Pokrywa ma 4 miesiące, była robiona w ferie 2016. No i widać, że nie ma z nią żadnych problemów, tak. No i proszę, mamy półeczkę, możemy sobie tu układać, proszę, co byśmy nie chcieli. Ja sobie tu nawet okularki mogę położyć, proszę, taka ładna pogoda jest. Takie o. Cóż, dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, proszę pisać na PW, na pewno odpowiem, albo na Facebooku, albo na YouTubie. Wiem, dziękuję trzeci raz, ale w każdym bądź razie życzę Wam wszystkim miłego dnia. No i do usłyszenia w kolejnym materiale. See ya!